Mokra od stóp do głów stałam na klatce schodowej jednego z bloków na luksusowym osiedlu, drżąc z zimna, gdy nagle usłyszałam dźwięk otwierających się drzwi. Wzdrygnęłam się. Mój własny dom znajdował się zbyt daleko, by zaryzykować wyjście w taki deszcz. Weszła kobieta. Wysoka, elegancka, ubrana w ciemny płaszcz, który lśnił w blasku świateł klatki schodowej. Spojrzała na mnie z ciekawością i lekkim zaskoczeniem. Wszystko w porządku? Zapytała cicho, zdejmując z ramion płaszcz i wycierając go. Tak, przepraszam, że tu jestem. Odpowiedziałam szybko, starając się nie sprawiać problemów. Tylko się schowałam. Burza mnie zaskoczyła. Kobieta uśmiechnęła się, spoglądając na mnie tak, jakby znała mój ból, moje zagubienie. Nie przepraszaj. Widzę, że marzniesz. Odparła nieco żartobliwie, ale z troską w głosie. Mieszkam tutaj na górze. Może wejdziesz. Napijesz się czegoś ciepłego. Burza tak szybko nie minie, a na pewno nie chcesz wracać teraz do domu. Patrzyłam na nią zdezorientowana. Otwierała przed mną drzwi do swojego świata, miejsca, które wydawało się tak dalekie od mojego. Ale zimno i przemoczone ubranie przypominały mi, że nie miałam wyboru. Skinęłam głową, choć wewnętrznie czułam się niepewnie. Dziękuję. Wyszeptałam, a ona poprowadziła mnie schodami na wyższe piętro, gdzie znajdował się jej apartament. Gdy weszłyśmy do środka, ciepło uderzyło we mnie jak fala. Zapach świeżo zaparzonej kawy unosił się w powietrzu, a eleganckie wnętrze przypominało mi te, które widziałam tylko w magazynach. W salonie siedział mężczyzna patrzący na mnie z lekkim uśmiechem. Jego spojrzenie było badawcze, choć na pierwszy rzut oka wyglądał przyjaźnie. Miał na sobie casualowy, ale elegancki strój, który tylko podkreślał jego pewność siebie. To moja znajoma. Spotkałam ją na klatce schodowej, wyjaśniła kobieta. Przemoczona na wylot. Może przygotujesz dla nas coś ciepłego, Adam? Mężczyzna, najwyraźniej jej mąż, podniósł się z kanapy. Oczywiście. Skinął głową, nie spuszczając ze mnie wzroku, jakby próbował mnie ocenić. Kobieta uśmiechnęła się do mnie serdecznie, a ja poczułam, że może naprawdę chcą mi pomóc. Ale mimo to coś w tej sytuacji wydawało się dziwne, jakby nieodpowiednie. Siedziałam na miękkiej kanapie, czując, jak moje ciało powoli się rozgrzewa. Ręcznik, który przyniosła mi Marta, leżał na moich kolanach, a ja delikatnie wycierałam nim przemoczone włosy.
Byłam zaskoczona tym, jak naturalnie przyjęli mnie w swoim domu. Apartament był przepiękny, nowoczesny, pełen delikatnych akcentów, które nadawały mu elegancki, ale przytulny charakter. Na półkach stały starannie poukładane książki, a na ścianach wisiały abstrakcyjne obrazy, które emanowały spokojem. Adam wrócił z kuchni, niosąc dwie parujące filiżanki herbaty. Podał mi jedną z nich z uśmiechem. Ogrzej się, na pewno ci zimno, powiedział cicho, zasiadając obok mnie na kanapie. Jego bliskość była lekko przytłaczająca, choć jeszcze nie wiedziałam dlaczego. Marta, oparta na fotelu naprzeciwko, spoglądała na mnie z uśmiechem, który wydawał się nieco zbyt serdeczny. Była piękną kobietą, zadbaną, z nienaganną figurą, jakby wyjętą prosto z reklam luksusowych marek. Mieszkasz gdzieś w okolicy? Zapytała Marta, przerywając ciszę. Spojrzałam na nią, czując delikatny niepokój. Nie, odpowiedziałam ostrożnie. Mieszkam na drugim końcu miasta. Wracałam właśnie do domu, ale burza mnie zaskoczyła. Czasem tak się zdarza, prawda? Los zaskakuje nas w najmniej oczekiwanych momentach, a czasem takie zaskoczenia prowadzą do czegoś nowego. Uśmiechnęła się do mnie w sposób, który sprawił, że moje serce zabiło szybciej. Masz kogoś bliskiego, Aniu? Zapytała nagle Marta, nie spuszczając ze mnie wzroku. Zaskoczyła mnie tym pytaniem. Wydawało się tak osobiste, zbyt bezpośrednie jak na kogoś, kogo poznałam zaledwie przed chwilą. Nie, nie mam, odpowiedziałam szybko, nie chcąc wdawać się w szczegóły. Czasami dobrze jest być samemu, powiedziała Marta, a jej ton głosu stał się miękki, niemal hipnotyczny. Samotność pozwala nam lepiej zrozumieć, kim naprawdę jesteśmy. Ale czasem warto otworzyć się na nowe doświadczenia. Zgadza się. Adam odezwał się po raz pierwszy od dłuższego czasu. Czasem wystarczy się tylko otworzyć. Jego głos był miękki, ale pod tym tonem czułam ukrytą intencję, której nie mogłam jeszcze zrozumieć. Atmosfera w pokoju zaczęła się zmieniać, choć na zewnątrz burza wciąż huczała z niesłabnącą siłą. Marta przysunęła się bliżej na swoim fotelu, patrząc na mnie z tajemniczym uśmiechem. Czułam, jak napięcie w powietrzu narasta, choć nie mogłam dokładnie powiedzieć, co je wywoływało. Coś w sposobie, w jaki Marta na mnie patrzyła, jak Adam milczał, obserwując nas, było dziwnie niepokojące. Wiesz, Aniu, zaczęła Marta, przerywając ciszę. Czasami warto spróbować czegoś nowego. Czegoś, czego jeszcze nie doświadczyliśmy. My z Adamem lubimy otwartość. Lubimy dzielić się z kimś naszą energią, naszym życiem.
O co wam chodzi? Zapytałam niepewnie, próbując zachować spokój, choć wewnątrz czułam narastającą panikę. Marta spojrzała na Adama, a on odwzajemnił jej spojrzenie z uśmiechem, jakby wymieniali niewypowiedziane myśli. Czułam się, jakbym była z boku tej relacji, obserwatorką czegoś, co rozgrywało się na moich oczach, a ja nie miałam nad tym kontroli. Chcemy cię lepiej poznać, odpowiedziała Marta. Jej głos był miękki, ale nieco zbyt intymny, jak na kogoś, kogo znałam dopiero kilka godzin. Wydajesz się być wyjątkową osobą. Wiesz, czasem życie w relacji z kimś bywa nudne, przewidywalne. Szukamy kogoś, kto mógłby wprowadzić trochę świeżości, emocji, może nawet czegoś więcej. Nie mogłam uwierzyć, że to się dzieje. Ich propozycja była coraz bardziej jasna, a ja nie mogłam dłużej udawać, że nie rozumiem. To nie jest dla mnie, powiedziałam cicho, ale stanowczo. Próbowałam podnieść się z kanapy, ale Marta nagle wstała i stanęła przede mną. Nie bądź taka zamknięta, Aniu. Życie jest krótkie, a my możemy ci zaoferować coś, czego nigdy nie zapomnisz. Jej głos był teraz bardziej bezpośredni, niemal namolny. Czasem warto zaryzykować, pozwolić sobie na więcej. Czułam, jak nogi zaczynają mi się trząść. Ciepło, które wcześniej mnie ogrzewało, teraz zmieniało się w duszne, przytłaczające uczucie. Spojrzałam na Adama, który siedział w ciszy, obserwując nas. Jego spojrzenie było przenikliwe, jakby czekał, aż podejmę decyzję. Ale ja nie mogłam zostać w tym miejscu ani chwili dłużej. Muszę iść, powiedziałam, nie potrafiąc już dłużej ukrywać mojego przerażenia. Próbowałam minąć Martę, ale jej ręka delikatnie chwyciła moje ramię, powstrzymując mnie przed wyjściem. Naprawdę chcesz to przegapić? Jej głos był teraz miękki, niemal hipnotyczny. Możemy ci pokazać świat, o którym nawet nie marzyłaś. Serce waliło mi jak młot. Wszystkie instynkty krzyczały, by uciekać, ale byłam jak sparaliżowana, uwięziona w tej dziwnej, nierealnej chwili. Było coś w tym domu, w tej sytuacji, co wydawało się złe, niebezpieczne. I musiałam stąd uciec, zanim będzie za późno. W mojej głowie szalały sprzeczne emocje. Chciałam uciec, ale moje ciało wydawało się zamrożone w miejscu. Marta nadal trzymała mnie delikatnie za ramię, jakby to, co mówiła, miało w sobie jakąś magię, która próbowała mnie złamać.